Sony wraz ze zbliżającą się premierą God of War Ragnarok nie próżnuje i wpuściło materiał promujący kolejną odsłonę przygód Kratosa, który tym razem skupia się na fabule. Będzie to seria materiałów, których docelowo ma być 9, a pierwszy z nich nakreśla, tak jak mówiłem, historię, więc lepiej nie oglądać tego przed przejściem GoWa z 2018. Jeśli chcesz znaleźć dla siebie gry albo kody do rozmaitych usług w dobrych cenach, chciałbyś zagrać w nowe gry akcji, gry sportowe, czy najlepsze RPG albo dziesiątki innych kategorii, to wbijaj w link w opisie, oszczędzaj kasę i kupuj gry taniej na Eneba.com. Filmy będą wlatywać co tydzień, gdzie będziemy mogli zobaczyć najróżniejsze momenty. Nie tylko fabułę, ale również ogólnie proces tworzenia gry. Mowa tutaj o tak istotnych elementach jak walka czy ścieżka dźwiękowa, więc na pewno warto śledzić. W pierwszym filmie możemy znaleźć kilka ciekawych historii stworzenia Ragnaroka. Na przykład to, jak aktor podkładający głos pod Atreusa przechodził mutację głosu podczas tworzenia gry i jak w pewnym momencie nagrywania dialogów musieli cofnąć się do wersji sprzed zmiany głosu chłopaka i odpowiednio to przerobić. Podkreślono też, że w następnym materiale zobaczymy system walki w krainie elfów Alfheimie. Jeśli oglądaliście wczorajszy odcinek serii Obejrzyj zanim kupisz, to wiecie, że wyszedł sequel A Plague Tale Innocence o podtytule Requiem, który stoi na wysokim poziomie, jednak jak zapatrują się na grę najpopularniejsze portale recenzenckie, otóż taki GameSpace dał grze 9,5 na 10, PC Games 8,5, Eurogamer 7, GameSpot 7 i PC Invasion 9. Jest to zauważalna różnica, ale nadal noty utrzymują się w górnym szczeblu, więc ogólnie możemy powiedzieć, że Requiem trzyma dobry poziom zdaniem większości. Nie oznacza to jednak, że gra nie ma problemów, bo możemy tutaj wymienić chociażby niski klatkaż, nawet na bardzo dobrych PC-tach. Zdarzały się spadki i gra jest bardzo wymagająca, a na obecnej generacji tytuł w trybie wydajności działa w jakichś 40 klatkach na sekundę i jak pewnie zdajecie sobie sprawę, nie jest to dobra wiadomość. Jeśli konsole nie radzą sobie już na takim etapie, to co będzie za kilka lat? Tutaj macie jeszcze wymagania PC-towe i dajcie znać, czy gra wam działa, czy może odpuściliście Requiem. Deweloper na pytania graczy a propos kolejnej części odpowiedział bardzo szybko i stwierdził, że to tak naprawdę od graczy zależy, czy dostaną sequel, czy też nie, a jeśli nie spodoba im się idea Requiem, to Asobo zabierze się za inny projekt. Wiadomo, trudno na chwilę obecną stwierdzić, czy tytuł podoba się graczom w 100%, bo jest to świeża premiera, a przejście gry przez wszystkich zajmie jeszcze chwilę. Nie zapominajmy też, że za projekt odpowiada kilkadziesiąt, a chyba dokładnie 70 osób, więc muszą odpocząć sobie po latach ciężkiej pracy. Jednak pozostaje bardzo ważne pytanie, czy w teorii możemy być spokojni o kolejną część? Wygląda na to, że gra przyjmie się doskonale, więc wydaje mi się, że to kwestia czasu, nim twórcy podejmą decyzję. Jeśli jednak dla odmiany chcecie pograć coś za darmo, no to mogę już oficjalnie powiedzieć, że The Sims 4 jest dostępne w modelu free to play na wszystkich platformach, czyli PC-tach i konsolach poprzedniej, jak i oczywiście obecnej generacji. Na Steamie macie też promocję na dodatki, więc jeśli czekaliście na ten moment przez 8 lat, no to wiecie, co robić. Odbyło się też specjalne wydarzenie Behind the Sims Summit, na którym zapowiedziano kolejną część Simsów nazwaną roboczo jako Project Rene.
Gra znajduje się na bardzo wczesnym etapie produkcji i tak na dobrą sprawę powstały jedynie pierwsze koncepcje. Gracze mają dostać dostęp do pełnej swobody w tworzeniu domów, gdzie ustawimy meble w tak naprawdę dowolny sposób, jak nam się podoba. Nie będzie to system oparty o tę charakterystyczną siatkę z poprzednich odsłon, na dodatek mamy dostać też dostęp do zmian kosmetycznych mebli, na przykład zmiany ilości poduszek na kanapie, koloru mebli i wielu innych niuansów. Nowe Simsy mają być też grywalne w kooperacji, nawet crossplayu na PC-tach i konsolach, nie zapominając też o cross-progresji. Dajcie znać, czy czekacie i czy w ogóle jesteście fanami Simsów. Od jakiegoś czasu mówi się o wydarzeniu organizowanym przez Sony, które miałoby się skupić na grach na PS4 i PS5. Specjaliści mówili, że miało odbyć się w sierpniu, ale nie otrzymaliśmy nawet State of Play czy Showcase'a, więc czy Sony ma jakieś wewnętrzne problemy i rozterki? Internet huczy o tym, że może być to spowodowane obecną sytuacją z Activision i Microsoftem, w której to sprawie toczy się śledztwo Urzędu do Spraw Konkurencji i Rynków z Wielkiej Brytanii. Nie są to informacje z byle źródła, bo podała je branżowa analityczka i informatorka Millie Amant i nie będę rozwijał się ponownie o całej akcji Microsoftu związanej z przejęciem Activision Blizzard, bo mówiłem o tym wielokrotnie, ale czy może mieć to związek z przekładaniem wydarzeń przez Sony? Jak najbardziej i twierdzę nawet, że jest to wielce prawdopodobna teoria. Microsoft aktualnie szykuje odpowiedź dla urzędu, a najpóźniejsza data jej wysłania to 28 października, więc możliwe, że jeszcze chwilę poczekamy. Miles Morales wychodzi na PC już za miesiąc, 18 listopada, a ludzie zaczęli bać się o Spider-mana 2, bo przecież Insomniac obecnie zajmuje się promocją Moralniaka i tworzeniem Wolverina, więc mogą pojawić się myśli o potencjalnym opóźnieniu gry. Twórcy postanowili odpowiedzieć na te obawy na Twitterze i w skrócie mamy nie bać się o opóźnienie, bo Insomniac robi duże postępy i 2023 rok nadal jest docelowym rokiem premiery. Gracze zareagowali różnie, bo jedni zostali uspokojeni, a inni nie przestają wątpić w możliwości dewelopera. Pojawiają się też spekulacje na temat kolejnej prezentacji Spider-mana 2, a głos zabrała m.in. Millie Amant z poprzedniego newsa, według której gra ma zostać zaprezentowana już wkrótce i przekroczy wszystkie nasze oczekiwania. Brzmi to obiecująco i oby Spider-Man pojawił się na kolejnym wydarzeniu od Sony, bo mocno na to liczę. Rockstar Games mimo spektakularnej porażki w myśl GTA The Trilogy The Definitive Edition nie poddaje się w swoich działaniach i starają się choć trochę naprawić spierdzieloną trylogię, która otrzymała dużą aktualizację na wszystkie platformy. Deweloper odpowiedzialny za trylogię popracował nad wydajnością i stabilnością gier i z najważniejszych zmian oprócz tych dwóch możemy wymienić usunięcie błędu braku dźwięku w niektórych momentach, usunięto błędy kolizji, naprawiono tekstury i oznaczenia, usunięto problemy z NPC-tami, naprawiono kamerę i ogarnęli też sprawę związaną z ponownym odtwarzaniem misji od punktu kontrolnego. Są to ważne i takie dość podstawowe zmiany, które były potrzebne, a update wleciał do gry wraz z jej premierą w ofercie PlayStation Plus Extra. Nie wiem, czy aktualizacja zachęci wszystkich do sprawdzenia, co zgotował deweloper, ale ważne, że starają się coś chociaż w minimalnym stopniu naprawić. Twórcy NFS-a Unbound opublikowali ostatnio kolejny trailer z elementami gameplayu, w którym wreszcie dostaliśmy wgląd na to, jak działa policja i na ile będziemy mogli sobie pozwolić. Policja wygląda na dość dobrze zaprojektowany system i będzie można ich robić w bambuko, ale z zapowiedzi wynika, że oni też będą mieli jakieś swoje specjalne taktyki, więc nie będą to bezmózgie roboty, a stróże prawa, którzy faktycznie mogą napsuć nam krwi, więc trzeba będzie sprawnie wiać.
Z takich charakterystycznych elementów dla Unbound wymieniono też możliwość stawiania pieniędzy na własne wyścigi. Naszym celem ma być podobno wygranie ostatecznego wyścigu znanego jako The Grand, ale może przejdźmy sobie do gameplayu i czy jest to w ogóle estetyczne. Widzimy tam po raz kolejny animacje, takie jak skrzydła podczas lotu, animowany dym z opon czy światła i według mnie wygląda to nadal bardzo ciekawie i fajnie, że będzie można to wyłączać, bo raczej po jakimś czasie coś takiego może zmęczyć, szczególnie jeśli ktoś jest fanem realistycznych wyścigów bez takich animacji. Nie mówię już nawet o klimacie, który wylewa się na każdym gameplayu i przywraca stare wspomnienia o dobrych ulicznych wyścigach i ucieczkach przed policją, znanymi ze starszych odsłon. W grze pojawiają się rzecz jasna różne jednostki policji w zależności od tego, jaki poziom pościgu mamy aktualnie i może skończyć się nawet na słocie i typowej pościgówce, takiej jak właśnie ta korwetta. Szykuje się dobra zabawa, a to wszystko już 2 grudnia. Cyberpunk Edgerunners to hit i to w dużym tego słowa znaczeniu, bo wiele osób nie wierzyło w sukces anime opracowywanego przez CD projekt Red i Trigger, ale szybko okazało się, że jest to jedna z najlepszych animacji na Netflixie i cóż, fani domagają się kontynuacji w postaci drugiego sezonu, jednak jak to wygląda od środka? Japoński przedstawiciel Redów Satoru Honma powiedział jasno i wyraźnie, że obecnie nie pracują nad drugim sezonem i w ogóle nie zakładali takiego scenariusza. Dla jasności, Cyberpunk Edgerunners planowane było jako pojedynczy projekt, a więc nie ma mowy o pracy nad drugim sezonem. Nawet jeśli planowalibyśmy wyprodukować jakieś anime w przyszłości, to nie wiadomo, czy byłby to drugi sezon, czy zupełnie coś innego. Twórcy oczywiście doceniają dobry odbiór serialu i nie wykluczają kontynuacji, ale wygląda na to, że Redzi chętnie podejmą dalszą współpracę ze studiem Trigger i tak też powiedział Honma. Już nawet nie chodzi tylko i wyłącznie o Edgerunners, a bardziej o jakiekolwiek kolejne dzieła w świecie Cyberpunka, bo Edgerunnersi pokazali, jak takie dzieło może pochłonić nas ten świat po raz kolejny lub nawet pewnie w niektórych przypadkach bardziej niż gra. Przekaz jest jasny i zrozumiały i ja tak w głębi serca liczę na kontynuację. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego filmu, trzymajcie się, no i do jutra.